Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu siedem wieszaków. Jeżeli jesteście na tym kanale po raz pierwszy, to jest mi niezmiernie miło. Cieszę się, że tu zajrzeliście. Znajdziecie tu filmy przede wszystkim w duchu garderoby kapsułowej, bo to, na czym mi zależy, to przede wszystkim do tego, żeby pokazać Wam, że nie trzeba mieć tony ubrań, butów i dodatków, żeby stworzyć spójną garderobę, taką, która będzie odpowiadać wszelkim naszym potrzebom. Zachęcam do tego, żeby korzystać z zasobów, które już macie w Waszych szafach, a jeżeli idziecie na zakupy, to niech to będą zakupy przemyślane, dobre jakościowo i takie, które zostaną z Wami na dłużej. A tematem dzisiejszego odcinka będą spodnie typu cygaretki i to są spodnie, w których ja się po raz kolejny zakochałam tego lata, a to dlatego, że kiedy temperatura spada do około dwudziestu stopni Celsjusza, jest to idealny wybór na co dzień, w tym do pracy. To, co pokażę Wam dzisiaj, to siedem moich codziennych stylizacji ze spodniami typu cygaretki, uwaga, w czerwonym kolorze, czyli coś, co nie jest dla mnie oczywistym i pierwszym wyborem, ale o tym, jak się te spodnie znalazły w mojej szafie, opowiem Wam za chwilę. Oto bohaterowie dzisiejszego odcinka, czyli spodnie typu cygaretki w niezwykłym jak na mnie, czyli czerwonym kolorze, znalazły się w mojej szafie jako pozostałość po zakupoholizmie. I teraz mówię całkiem serio, ponieważ dawno, dawno temu, kiedy jeszcze studiowałam, a później kiedy rozpoczęłam pracę, nie radząc sobie z różnego rodzaju emocjami i z tym, co się wówczas w moim życiu działo, kupowałam bardzo dużo rzeczy. Rzeczy nie zawsze dobrych jakościowo, bo nie zwracałam wtedy uwagi na to, z czego są wykonane. Ale ostatnio, kiedy byłam w mieszkaniu moich rodziców i przekopywałam się przez jakieś moje stare zasoby, zajrzałam do szafki, gdzie znalazłam, słuchajcie, spodnie z metką, czyli nigdy wcześniej nie noszone. Zerknęłam na skład, bardzo dobry, więc pomyślałam sobie, że spróbuję. Okazało się, że rozmiar jest idealny, więc zabrałam to do siebie. Stwierdziłam, że mam naprawdę sporo rzeczy, które mogę spokojnie z tymi cygaretkami połączyć i chciałam Wam dzisiaj właśnie pokazać, w jaki sposób włączyłam je do swojej garderoby, z czym je zestawiam i jak noszę je na co dzień. Tak jak wspominałam we wstępie, to będą takie zestawy, które się świetnie sprawdzą w temperaturach około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni, ponieważ kiedy jest cieplej, no to ja też sięgam po znacznie lżejsze rzeczy, ale już teraz nie przedłużam i zaczynamy. siedem stylizacji z czerwonymi cygaretkami w roli głównej. Zapraszam. Pierwsza stylizacja to jest taka typowa propozycja do śmigania na co dzień, po to, żeby wyjść, spotkać się ze znajomymi, załatwić kwestie zakupów, rachunków, odebrania dzieci z półkolonii i tak dalej, i tak dalej. Także przede wszystkim mamy czerwone spodnie typu cygaretki. Bohaterowie dzisiejszego odcinka. Połączyłam je z bazowym topem w kolorze takiej złamanej bieli. Do tego dodałam buty. W moim przypadku są to skórzane sneakersy, słuchajcie, ale możecie równie dobrze postawić tutaj na białe tenisówki czy trampki. One też się znakomicie sprawdzą. Przede wszystkim ważne, żeby to były buty, które będą wygodne, bo założenie jest takie, że jest to strój, w którym spokojnie możecie zrobić kilometry danego dnia. A więc do tego na wierzch bardzo cienka, wiskozowa marynarka w kolorze beżowym z rękawem o długości trzy czwarte. Także tak to wygląda, słuchajcie. I są to naprawdę mega proste elementy, ale ja w ogóle wychodzę z założenia, że te najprostsze elementy najłatwiej się ze sobą łączy. Jeśli chodzi o biżuterię, to postawiłam tutaj na zestaw, to jest naszyjnik oraz kolczyki. To jest pozłacane srebro z motywem brzozy, a do tego całość uzupełniam torebką dosyć pojemną. W swoim charakterze ma taki, słuchajcie, coś sportowego. Coś sportowego, czyli nawiązuje też do butów. Świetnie się nadaje na co dzień, ponieważ jest to rzecz pojemna i pomieści wszystkie niezbędne przydasie. I tak oto jest to moja pierwsza modowa inspiracja z czerwonymi cygaretkami. Nadal pozostajemy w luźnym klimacie, tym razem powiedziałabym, że raczej takim wycieczkowo zwiedzającym, czyli czerwone cygaretki połączyłam z też dosyć prostym, takim pudełkowym w kształcie t-shirtem w paski. No i słuchajcie, ja mam sylwetkę gdzie ramiona są szersze aniżeli biodra, więc teoretycznie nie powinnam w ogóle takich koszulek nosić, bo mnie tu dodatkowo jeszcze poszerza. Natomiast ja paski kocham, uwielbiam i bardzo świadomie, słuchajcie, w tym momencie te zasady łamię, dlatego też zawsze powtarzam, że zasady fajna rzecz, ale jeżeli w czymś się czujemy dobrze i uwielbiamy jakiś wzór czy jakiś krój, to tak naprawdę nasze samopoczucie jest dużo ważniejsze aniżeli jakiekolwiek zasady, które ktokolwiek nam próbuje serwować. Także, jak powiedziałam, czerwone cygaretki, do tego pudełkowy t-shirt w paski. Dodałam również czarny skórzany pasek ze srebrną klamrą. Srebro znajduje się również na kolczykach oraz na pierścionku, którego jedyną ozdobą jest taki wzór warkocza, a do tego dodałam także sznurkową bransoletkę ze srebrną panoramą Tatr. Także tak się to tutaj e, kształtuje, jeśli chodzi o biżuterię. Zwróćcie uwagę, że jeszcze ta panorama Tatr to tutaj dodaje takiego smaczku i też mi się kojarzy właśnie z podróżami, z wakacjami i z takim luzem. A luzu dodają też tej stylówce trampki. Czerwone trampki, które ja uwielbiam i które, słuchajcie, tutaj myślę, że też e, no, robią robotę, jeśli chodzi o właśnie taki bardzo luźny charakter całości. Uzupełniam ten strój torebką średniej wielkości, czarną, której wielkim plusem jest to, że można ją przełożyć sobie przez korpus, przez ramię w taki sposób, żeby mieć wolne ręce i na przykład móc wziąć ze sobą aparat fotograficzny. To jest moja druga propozycja, druga stylizacja i druga modowa inspiracja na dzisiaj. Kochani, a oto przykład, jak cudownie działa garderoba kapsułowa, czyli coś, co staram się Wam pokazać w niemal każdym odcinku. Zostają te same cygaretki, ten sam t-shirt, ta sama biżuteria, którą użyłam w poprzedniej stylówce, ta sama torebka uzupełni za chwilkę całość. A co się zmieniło? Pojawiły się buty na obcasie, czyli propozycja do pracy. Oczywiście w miejscach, gdzie tak intensywny kolor i wzór są akceptowalne. Wystarczy, że dodam czarną marynarkę.
Czarna marynarka z chłodnej wełny. Oczywiście podwijam rękawy, żeby nadać sylwetce lekkości. Do tego torebka. I słuchajcie, to jest dokładnie to samo, co miałam na sobie. I jestem w stanie na tej samej bazie, operując tymi samymi rzeczami, stworzyć zarówno stylizację bardzo taką e, lekką, bardzo nieformalną, jak i stylizację, w której mogę spokojnie pójść do biura. Wystarczy, że po pracy, chcąc zmienić charakter stroju, zmieniam buty, wkładam sneakersy, trampki, tenisówki czy klapki i już jestem tak naprawdę, zrzucam marynarkę i jestem gotowa na spotkanie z przyjaciółmi czy wyjście sobie spokojnie na spacer. Więc polecam Wam tak naprawdę właśnie takie dobieranie elementów garderoby, żeby można było nimi spokojnie żonglować, żeby można było ich użyć nie tylko w jednej stylizacji, ale żeby były to rzeczy wielofunkcyjne, czyli zestawiamy je z wieloma innymi elementami w garderobie, ale też wykorzystujemy na różne okazje. Magia garderoby kapsułowej dzieje się nadal, czyli zostają te same cygaretki, ta sama biżuteria, ten sam pasek. Zmieniłam t-shirt, tym razem postawiłam na koszulkę, koszulkę dla polonistów albo miłośników książek i miłośników literatury, czyli Wściekłe Wieszcze. Oczywiście znajdziecie linki do wszystkich elementów, które są jeszcze dostępne w opisie do tego odcinka, to tak, żeby nie było wątpliwości. No i cóż, przede wszystkim sam fakt, że mamy tutaj grafikę, że pojawia się napis, sprawia, że no nie jest to na pewno strój na oficjalną okazję, ale jest to zdecydowanie strój na co dzień. Do tego dodałam czarne, skórzane, bardzo wygodne sandały, więc tutaj już propozycja na nieco wyższą temperaturę, ale gdybym chciała dodać coś na wierzch, jakieś okrycie wierzchnie, to słuchajcie, mam tutaj naprawdę sporo możliwości. Mogłabym skorzystać z tej samej marynarki, którą widzieliście w poprzedniej e, stylizacji. Mogłabym dodać na przykład jeansową kurteczkę, która już sprawia, że ten strój staje się naprawdę mocno nieformalny, ale ja też postanowiłam dodać marynarkę w kratę, szarą kratę, w, gdzie w mm, motywie tej kraty znajduje się również czerwień, a na szarość postawiłam, ponieważ na koszulce, którą mam na sobie, również są szare elementy i ja takie kolorystyczne nawiązania bardzo, bardzo lubię.
Lubię też miksować ze sobą różne style, więc tutaj ten nieformalny styl typu e, sandały, które się pojawiają, typu koszulka z grafiką i z napisem, a do tego marynarka, w której mogłabym spokojnie pójść do pracy. Więc to zestawienie bardzo mi się podoba. Zostaje też ta sama torebka cały czas, którą już widzieliście w poprzednich stylizacjach. Ja się w tym stroju czuję bardzo, bardzo dobrze. I na pewno jest to jeden z takich pierwszych wyborów w przypadku, kiedy właśnie temperatura jest w okolicach dwudziestu kilku stopni. Być może zacznie padać, być może zrobi się chłodniej, więc do tego marynarka na wierzch i kolejna codzienna stylówka z czerwonymi cygaretkami gotowa. Jako że jesteśmy w sezonie urlopowym, więc kolejna propozycja, kolejna modowa inspiracja to jest taka opcja, w której możecie na przykład wybrać się na zwiedzanie miasta. Czyli przede wszystkim czerwone cygaretki zostają, zostaje pasek. Do tego dodałam zwykły, czarny, bardzo prosty top i to jest, podkreślam, top z wełny merynosa i tak latem też można nosić wełnę merino, ponieważ ona ma właściwości izolujące, czyli z jednej strony zimą będzie Was grzała, ale też izoluje od nadmiernego ciepła latem, także nie miejcie oporów. Ja bardzo długo żyłam w przekonaniu, że wełna jest stworzona tylko do noszenia zimą, ale ten top jest ze mną już mniej więcej od dwóch lat i słuchajcie, ja go eksploatuję przez cały rok i naprawdę sprawdza się znakomicie. Do tego na nogach najwygodniejsze buty, jakie kiedykolwiek miałam. Czarne, sportowe, super lekkie, super wygodne, takie, w których po prostu niestraszne są naprawdę duże ilości kilometrów, które trzeba przejść, kiedy właśnie zwiedzamy. Na wierzch, gdyby zrobiło się nieco chłodniej, krótka jeansowa kurteczka. Jeśli chodzi o biżuterię, to tym razem postawiłam na zestaw kolczyki oraz naszyjnik. To jest połączenie srebra z kamieniem Noc Kairu, zestaw, który jest ze mną od paru lat.
I też jest to pamiątka przywieziona z podróży, więc tym bardziej w podróż chętnie go zabieram, bo kojarzy mi się właśnie z fantastycznymi wspomnieniami. A do tego, żeby było mi wygodniej, również plecak też przywieziony z podróży, przewieziony z Madery, więc całość, słuchajcie, bardzo lekka, bardzo prosta. I do tego z takimi wątkami w postaci elementów pamiątkowych z różnych podróży, które już wcześniej odbyłam. To jest też coś, co bardzo lubię, bo przywożę często gdzieś z wyjazdów właśnie albo jakiś element garderoby, albo dosyć często również biżuterię. I później, kiedy zakładam to na siebie, kiedy to użytkuję, to też przywołuję to bardzo, bardzo przyjemne wspomnienia wakacyjne. Także kolejna stylówka na wakacje do zwiedzania. Kolejne połączenie czerwieni z czernią to jest zestawienie kolorów, które też bardzo, bardzo lubię. Zostają te same cygaretki, zostaje ten sam pasek, zostaje ta sama biżuteria. To, co się pojawiło tutaj, to ultra cienki półgolf. On też już się przewijał w poprzednich odcinkach cyklu siedem wieszaków i już pewnie wiecie, że ja go bardzo chętnie noszę wieczorem. Uważam, że to jest taki element, z którym bardzo łatwo stworzyć jest jakąś stylizację na wieczór. A żeby było bardziej elegancko, postawiłam tutaj też na takie urocze klapeczki na delikatnym obcasie z dodatkowo, nie wiem, czy to jest widoczne, z kokardką z przodu, więc taki bardzo uroczy kobiecy element. Torebka, której tutaj użyję, to też jest torebka, która już się w poprzednich stylizacjach przewijała. Czarna, średniej wielkości, półokrągła. No i oczywiście mogłabym ten strój zostawić w takiej formie. To jest strój bardzo prosty. Jeżeli jest ciepło, nie ma problemu. Jeżeli jest troszeczkę chłodniej, wystarczy, że zarzucę. Zarzucę sobie na ramiona marynarkę i tak naprawdę, słuchajcie, jestem już gotowa na wieczorne wyjście. Kolacja przyjemna w jakiejś restauracji, ewentualnie później spacer. To jest moja propozycja z czerwonymi cygaretkami na wieczór.
Kolejne zestawienie bardzo nietypowe, jeśli chodzi o moje wybory, ponieważ pojawiają się tu dwa intensywne kolory. Czerwone cygaretki zestawiłam tym razem z niebieską wiskozową koszulą, ale muszę Wam powiedzieć, że zostałam zainspirowana przez wzór na chuście, którą mam w swojej garderobie, ponieważ pojawia się tutaj zarówno czerwień, jak i dokładnie ten sam odcień niebieskiego, który mam na koszuli. A więc trochę się śmieję, że wychodzi mi tutaj zestawienie do zwiedzania miejsc, w których bywa wietrznie, ponieważ dodałam do tego białe sneakersy, a jako dodatek chcę użyć właśnie tej chusty. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj pojawia się zestaw srebrny, kolczyki oraz naszyjnik z motywem liścia klonu, a do tego pierścionek z motywem warkocza. Pozwólcie teraz, że się owinę. Ok, mam nadzieję, że mnie słychać i że siebie nie zagłuszam różnymi dziwnymi dźwiękami przy przebieraniu się i, i okręcaniu chustą. Więc tak się to prezentuje, słuchajcie, w całości. Strój bardzo luźny, strój też, który kojarzy mi się z wakacjami, który kojarzy mi się z wyjazdami. Na przykład to jest taka stylówka, którą widzę gdzieś tam na nadmorskim deptaku. Stąd właśnie ta chusta na wypadek, gdyby silniej wiało, a do tego torebka. Torebka granatowa z motywem, z motywem kwiatowym. Granat przewija się tutaj na chuście, srebro, czyli rączka w tym wypadku pojawia się również w biżuterii, więc tutaj też są te kolorystyczne nawiązania, które ja bardzo, bardzo cenię. Także kolejna, bardzo prosta, mam wrażenie, do wykorzystania na co dzień i do wykorzystania podczas urlopu, stylówka z czerwonymi cygaretkami. Ostatnia na dziś. Mam nadzieję, że przypadła Wam do gustu. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Mam nadzieję, że zaproponowane stylizacje przypadły Wam do gustu. Jestem ciekawa, która najbardziej, więc dajcie znać koniecznie w komentarzach. Będzie mi też niezmiernie miło, jeśli zajrzycie co jakiś czas właśnie tutaj na kanale Okiem Wariatki do zakładki Społeczność, bo tam komunikuję się z Wami pomiędzy wrzutami kolejnych filmów. Na co dzień najczęściej natomiast jestem na Instagramie, gdzie znajdują się treści nie tylko modowe. Myślę, że to jest takie miejsce, gdzie odsłaniam się najbardziej, między innymi Zdradzam, co myślę o różnych aspektach i dziedzinach życia, więc jeżeli jesteście ciekawi, to mój nick to okiem podkreślnik wariatki podkreślnik style. A jeżeli macie ochotę docenić naszą pracę, moją i Miśka, to postawcie nam wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee to, do którego link znajdziecie w opisie do tego odcinka. Dziękujemy serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, bawcie się modą i kupujcie mądrze. Do zobaczenia.